Money, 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 hobby pani, bierz rich man kwaj. Money, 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 bierz pani, bierz rich man kwaj. Tu nie chodzi o pieniądze, powiedziałem, nie chodzi o pieniądze. Chodzi tutaj o widzów, a nie o pieniądze. Czy wy to rozumiecie, widzowie? Że tu chodzi o widzów, a nie o pieniądze? O widzów tu chodzi. Pieniądze nie są ważne dla mnie. Jak chcecie wysłać donate, to wyślecie. Ale tu nie chodzi o pieniądze, tylko o widzów. Mordeczko, dzięki za 1 złoty. Dodaję od 2 złotych donata. Teraz dodaję, widzowie, od 2 złotych na Discord. Od złotówki nie dodaję. Ja będę widział, że są donajciki po 2 złote, będę dawał do Discorda. Jedynie za 2 złote. Jeśli nie będzie donate'ów za 2 złote, nie będę dawał do Discorda. Powiedziałem, że dodaję do Discorda za donate'y 2 złote. Powyżej złotówki nie dodaję.
Wysłałem przecież złotówkę.
No, złotówka to mało, stary. Za złotówkę?
To już dobry początek.
Początek dobry, stary. Donaty zaczynają się od 2 złotych, stary.
Wysłał ci donata za 1 złoty i prosi, żebyś go odbanował.
Za 1 złoty to może sobie podetrzeć papierem ten 1 złoty. Wyślij normalnie donata za 2 złote, stary. 2 złote. Nie wymagam wiele od ciebie. Dupę się pocałuj. 5 groszy mi wysłałeś tylko. 5 groszy to ja ci rzucę i tańcz sobie to na ulicy. Goło. Frajerze bity. Wyślijcie donata. I wyślijcie donata. Wyślijcie donata. I wyślijcie donata. I wyślijcie donata. Donate. Donate. Dzięki za donaty. Najbardziej dziękuję wam za donaty. Z całego serduszka wam dziękuję za donaty. Dziękuję wam z całego serduszka za donaty. Jak to mówiłem wcześniej, jebać hejterów, liczą się tylko wierni widzowie, którzy wyślą donata. Oni się najbardziej liczą.